Cześć, to znowu ja, mój piąty odcinek sztuczek magicznych. Wyjaśniałem dzisiaj, tutaj w poprzednim odcinku i teraz będę cały czas robił wyjaśnienia. Poproszę Was, widza, o wybranie karty. Biorę tą, bo widzów tutaj nie ma. I to jest ta karta, ja jej nie widzę. Wziąłem tutaj i tą kartę daję na wierzch talii. Przekładam talię i zakład, że znajdę tę kartę. Nic nie mówcie, jak będziecie widzieć ją. To jest ta karta. Zgadza się. Wyjaśnienie triku. Ta karta mi gdzieś poleciała. Dobra. Musimy mieć jakąś oznakowaną kartę. Albo nie wiem, jakąś kartę, którą zapamiętamy na końcu talii. Bierzemy talię i poprosimy kogoś, żeby wybrał kartę. Możemy jeszcze zrobić powtórne to zadanie. Nie trzeba. I wyszła ta, to jest król, król serce i dajemy na przód talii. Przekładamy i wiemy, że pierw będzie oznakowana karta, a potem karta wybrana, wybrana przez widza. Więc szukamy, mówimy, żeby nie mówił, jak będzie ta karta, ale tej karty nie ma. Jest, jest, przepraszam. Słuchajmy niej. Jest ta karta. Fajna karta, nie za mocna, słaba. Za chwilę przyjdę. Tylko idę po karty kolejne.
Cześć, sorry, że tak długo, ale nie mogłem znaleźć moich drugich kart, więc mam te karty, dobra. Proszę was, abyście wybrali kartę, to będzie tam. Widzicie ją? Ja nie widzę. Dobra. Czy tutaj? No ja kładę. Oczywiście, jak nie powiem. I teraz szukam tej karty. Szukam, gdzie ona jest. Aha, może tutaj, ale jeszcze się przekonamy. To jest ta niebieska karta. Widzimy niebieską, pokolorowałem. No jest trochę inna. Biorę. I sprawdźmy, czy ta karta jest na pewno, zauważ, że wybrana jest na pewno tą kartą. Chyba jest tą kartą. I stała się niebieska. Włożę tą niebieską kartę tutaj. Przepraszam, tutaj. Widać. Tu widać, ładnie. Teraz proszę was, aby powiedzieli stop. Bo wy nie możecie, to ja powiedziałem stop. Dobra. Tu jest ta karta, ja jej nie widzę. Muszę ją znaleźć. W takiej małej przestrzeni ją znaleźć. Nie ma jej, wiem gdzie ona jest. Ona jest tutaj, ta niebieska karta. Jaśnienie triku. Do tego, do tej sztuczki potrzebujemy dwóch takich sam kart, tylko inne kolory, yy, inne spody. O, po prostu inne spody. Inne kolory spód. Teraz włożymy tą naszą sensę tego tutaj, pierwszą, a tą niebieską wkładamy tutaj. Nie musi być niebieska oczywiście. Teraz już szukamy widza, żeby wybrał kartę. Wybieram na przykład tą. Przełożę i wiemy, że będzie po niebieskiej karcie ta wybrana przez widza. Więc zbieramy te trzy razem. Muszą być dwie damy. Może jeszcze później. Robimy double A. Czyli włączamy karty i pokazujemy, że to jest ta karta. Teraz robimy takie coś, że wkładamy tutaj te dwie karty i tą damę zabieramy tylko i kładziemy obok. Teraz, żeby wyszła dama nam, bo to zawsze wyjdzie, jak powie stop, jest dama ładna.
Dobra, szukamy jej. Mówię, że nie ma, nie ma. Aha, wiemy, gdzie ona jest. Już podałem kartę. Aha, wiemy, gdzie ona jest. To jest ta niebieska karta. Yy, tak. Piszcie komentarze i łapki w górę. Na razie. Do kolejnego odcinka.